Jest w tobie coś dziwnego. Wyglądasz dość... Ech, wiesz co, po prostu sobie stąd idźcie. Przestał palić zielsko? Nic bym nie powiedział, po prostu zrobiłbym ci wielką, wielką krzywdę. Widzisz? To nie było takie trudne. Bo co? Bardzo go cenię. Przysyła pozdrowienia. To dobry człowiek. Jest trochę nie tego. To całkiem ładny tytuł. Każdy twardy sukinsyn musi wiedzieć co nieco o polowaniu. Opuściliśmy ten świat. Na zawsze. Co nas tam czeka? To już inna historia. Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku. To list miłosny? To chyba twoje rzeczy. Viva la revolución! Słowa nie mają żadnego znaczenia. Informacje. Co byś powiedział na wspólny spacer po okolicy? Nie mam do tego serca. Wydajesz się pobudzony. Chwileczkę, a co ja z tego będę miał? Poproszę o skrót. Potrzeba mi wódy. Podniosłem kamień. Mam wódę. Chcesz sobie golnąć? Ech, nieważne. Proszę, starka dla ciebie. Drogo sobie liczysz. Kiepski nastrój? Zdałem się na instynkt. O, ruda. Nie żywię urazy. Ani to, ani to. Z czym? Pod spodem jest otwór, w który można coś włożyć. Pasuje. Brzmi nieźle. Żółtodziób. Szukasz skór bizonów? Za waszą wdzięczność raczej nic nie kupię. Bębny nie będą wam już przeszkadzać. Spryciarz z ciebie. Bum? Uspokój się. To się nazywa pech. Jestem wybrańcem. Co za ulga. Oto twoje zęby. A czy w Nordmarze jest zimno? Gość jest wielki i tłusty. Oto twoja gorzałka. Mam inne sposoby na odświeżenie twojej pamięci. Brzmi głupio. Ktoś, kto nie potrafi nawet pić, nie ma po co polować na orków. Pewnie nie jesteś po prostu dość twardy. Daj mi ten tunelowy bulgot. Dawaj wódę. Nie polegam na szczęściu. Chcesz trochę szynki? Szynka. Niemożliwe, szynka. Złoto to zawsze dobry wybór. Jak się wyłgać z kłopotów? Mam nadzieję, że nic złego. Zawsze tak marudzisz? Proszę, oto flaszka gorzałki. Jam jest wojownikiem ognia. Wszyscy mamy jakieś swoje powody. Znikaj stąd. Mam cię zaprowadzić do klienta.